Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Ponyta Nowy Hurcio. I w dzisiejszym odcinku chciałbym troszeczkę porozmawiać z wami. Ostatnimi czasy generalnie staram się utrzymywać dosyć dużą aktywność na kanale i publikuję filmy co tydzień. Natomiast czasami jednak mimo wszystko nie zawsze mam możliwość zrobienia filmu co tydzień i chciałbym was poinformować o tym, że możliwe, że filmy będą się pojawiać jednak co 2 tygodnie, a niekoniecznie co tydzień. Jeżeli natomiast będę miał jakąś taką wenę, natchnienie, to na pewno filmy będą się pojawiać co tydzień, natomiast nie zawsze. Po prostu chciałbym was poinformować o tym, że nie zawsze film będzie co tydzień, co 2 tygodnie na pewno, co tydzień niekoniecznie. Druga sprawa jest to wasza aktywność. Ostatnio przebiliście wszelkie moje oczekiwania względem kanału. W tym momencie jest was już ponad 17,5 tysiąca. W przeciągu ostatnich 28 dni doszło prawie 300 subów, może nawet trochę więcej. Generalnie ostatni film nabił ponad 10 tysięcy wyświetleń. Jest to dla mnie mega, mega ogromna satysfakcja i chciałbym wam po prostu podziękować. Dlatego dziękuję wam bardzo za tą aktywność i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej i będziemy mogli troszeczkę razem przejść przez tą nową generację i tyle. Dodatkowo chciałbym jeszcze poinformować was, a właściwie to zaproponować wam też troszeczkę, to żebyście w komentarzach dali ewentualnie pomysły jakieś na filmy, ponieważ no wiadomo, ja sam z siebie również mam kilka jeszcze pomysłów do zrealizowania, natomiast powoli się one kończą i jeżeli chcielibyście coś zobaczyć na kanale, to możecie dać znać, to po prostu wezmę to pod uwagę i może taki film się pojawi. Chciałbym również podziękować z osobna moim wspierającym, bo cieszy mnie to, że mogę dla was również robić ten content i że wam się to podoba i jeszcze dodatkowo wspieracie kanał finansowo, więc super, że jesteście, dzięki wielkie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną jeszcze na długie miesiące. No i tak naprawdę byłoby to na tyle. Generalnie to byłby taki film troszeczkę bardziej po prostu, żeby podziękować i poinformować was o tym, że filmy niekoniecznie mogą być co tydzień czy co 2 tygodnie.
Raczej właśnie co 2 tygodnie niż co tydzień. Chciałbym Was jeszcze zachęcić do tego, aby śledzić kartę społeczności na YouTubie, bo tam często informuję o tym, czy film się pojawi, czy też nie, albo ewentualnie możecie też wejść na Discorda, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Także to by było na tyle. Taki odcinek bardziej informacyjny dzisiaj, pogadankowy i słyszymy się za tydzień w filmie, ponieważ tego filmu jeszcze nie liczę jako taki film, wiecie, pełnoprawny z teorią albo z jakimś innym czymś z kucykami związanym. Także dzięki jeszcze raz, trzymajcie się i do usłyszenia. Kopycio!